Witam wszystkich, mówi jasnowidz Oskar. Mamy pandemię na świecie. Ja zajmuję się jasnowidzeniem oraz uzdrawianiem. Jeśli masz temat na jasnowidzenie, to zapraszam. Wszystko, co mówię, mówię na bazie jasnowidzenia, na bazie mojej intuicji. Nie sugeruję się innymi filmami. O, tutaj jedzie jakaś pandemia. Zobaczymy. Może film będzie o tak, uwaga. O, puszczę. Po co ja to robię, <clears throat> że puszczam ten film? Chodzi o to, że ja mieszkam koło wojska, koło jednostki wojskowej, Akademia Wojsk Lądowych. Jakoś tak to się to nazywa, no nieważne. A obok jest też szpital na ulicy Koszarowej. I tutaj jeżdżą po 30 razy dziennie z przypadkami. Dopowiadam to. Szpital ten zrobiono, przekształcono na szpital zakaźny dla przypadków koronawirusa.
Więc na mojej ulicy tutaj jeżdżą z tymi koronawirusami po 20 razy dziennie. Dobra. Dzisiejszym naszym tematem jest... Ja specjalnie wychodzę na ulicę, żebyście zobaczyli, co się dzieje. Dzisiejszym naszym tematem rozmowy jest sytuacja we Włoszech oraz sytuacja w Hiszpanii. Co się tam będzie działo. Ja dwa filmy wcześniej opisałem albo przepowiedziałem, to jest bardziej słowo przepowiedziałem, bo tego jeszcze nie było na tamten czas, kilkanaście dni temu, że będzie we Włoszech rzeź. Już jest no, ponad 1000 osób chyba umarło, jest setki tysięcy zarażonych, ale uwaga, to będzie jeszcze pomnóż to razy 100 we Włoszech. W Hiszpanii pomnóż to razy też 100 albo 500. To będzie jeszcze gorzej. A teraz pytanie, a dlaczego jest taka sytuacja we Włoszech? Tak gigantyczna. Włochy to jest około 60 milionów ludności. Prawda? Włochów. 1,5 miliarda jest Chińczyków, tam sobie dano radę. Zarażonych tam było około 100 tysięcy osób. Zginęło, umarło na koronawirusa, sztuczny wytworzony patogen albo wirus laboratoryjny, jest to broń biologiczna. W Chinach zginęło, czy tam <laughs> zginąć to nie, umarło około 3000 osób na to. A tu nagle, tu już jest na 60 milionów osób, nie jest 3000, a już jest prawie 4000. I będzie więcej. Przyczyną tego jest po pierwsze brak dyscypliny, zero zdyscyplinowania. To jest też to jest forma inteligencji. No, Europejczycy są mniej inteligentniejsi od Chińczyków. Po prostu. Przyczyną takiej formy, że jest po prostu tak zjadliwy ten wirus. Oprócz tego zapomniałem powiedzieć, wirus zmutował. <clears throat> Bo są dwa koronawirusy, teraz będzie koronawirus 3, koronawirus 4. Także wirus zmutował. On ma automatyczne sekwencjonowanie wbudowane, tak jak Ebola, że on jest po prostu wredny. To ludzie mają siedzieć w domu i sobie łażą po chodnikach. Ja myślę, że wojsko wnet będzie, będą po prostu ścigać tych. Chyba że idziesz do sklepu spożywczego po papier toaletowy, bo masz sraczkę ze stresu.
Wracamy. Dlaczego we Włoszech jest tak zjadliwy ten wirus, jest taka śmiertelność? Włochy jest typowym krajem z dużymi tradycjami katolickimi, chrześcijańskimi. Katolicyzm, chrześcijaństwo nie służy prozdrowotności. Tak po prostu jest. Jeśli Włosi modlą się, i Polacy, i Niemcy, i Hiszpanie, Hiszpanie bardziej, i Włosi bardziej od Polaków. Jeśli Włosi modlą się do trupa, to i efekty mają takie, jakie mają. Taka religia jest po prostu źle skonstruowana. Przemyślcie sobie to, co mówię. I tak jak jesteście okłamywani. Polacy z... Ja to muszę powiedzieć, bo taka jest po prostu przepływ, taki jest przepływ energii. Jeśli Polacy nienawidzą Żydów i jednocześnie modlą się do Żydówki, która jest królową Polski, ortodoksyjnej Żydówki, im to nie przeszkadza, nie widzą tutaj żadnego konfliktu, no to nie ma przypływu energii. Po prostu. Nieochrzczonej Żydówki. Maria, Miriam, Żydówka ortodoksyjna, nie ma nic wspólnego z chrześcijaństwem, o tyle, że urodziła kogoś tam. Zgodzicie się ze mną. A z chrześcijaństwem nic nie ma. Oprócz tego, że urodziła kogoś. A tak poza tym nie ma tutaj, nie ma styku, zbiegu. Ona po prostu kochała swojego syna. No to tyle w temacie. Jeszcze rozwinę może temat Włochy, może Hiszpania. We Włoszech, w Hiszpanii dzieją się rzeczy dantejskie, których was nie uraczają w telewizji polskiej. Nie pokazują wam. Mało kto wie, co się tam dzieje w Hiszpanii. Nam naprawdę się dzieją rzeczy dantejskie. Dlatego siedź na dupie w domu. Siedź na dupie w domu. Po prostu. Nie łaź, nie wychodź na ulicę. Ja jestem u siebie w domu, na posesji, nie wyłażę poza okręg chodnika. Nie chcesz mieć problemów, to zostań w domu. Myślę, że będą blokady miast robione w Polsce. To jest kwestia czasu. Bardzo źle będzie we Włoszech, albo tragicznie źle, tragicznie w Hiszpanii. To musi się fala rozejść. Po prostu to, jak fala umrą te słabe jednostki, rozmodlone w chrześcijaństwie, no tak po prostu jest. Duchowo ja to widzę. Można sobie mówić miłe słówka, ale energetycznie tak to widać.
Jeśli ktoś mniej był pobożny, no to w jakiś sposób przeżyje, bo nie łączy się z trupami. Idź na przykład na cmentarz i zobacz, jak jest drzewo ucięte, jak ono choruje. Jest taka książka, którą wam polecam. Bóg urojony. Może pokażę okładkę. Także tyle w temacie. Mówił jasnowidz Oskar z Wrocławia. Ja na bazie jasnowidzenia to relacjonuję po prostu, co się dzieje i co się będzie dziać. Dzisiaj jest 23 marca 2020 roku, godzina prawie 17. Także piękny zachód słońca, który mi świeci w oczy. Ja ledwo co widzę, bo pod słońce rozmawiam, ale kamerowo to widać bardzo ładnie. W zasadzie tu samochodów nie powinno jeździć, zero, ale jeżdżą, zamiast siedzieć w domu. Pandemii by nie było w Polsce, gdyby ludzie byli zdyscyplinowani. No tyle. Zapraszam na moje filmy. Dziękuję, mówił jasnowidz Oskar. Miłego dnia życzę.